Technik mechatronik to jeden z najważniejszych zawodów w przemyśle. Ma bardzo duży wpływ na rozwój gospodarek świata. Główne zadania technika mechatronika to instalowanie i uruchamianie urządzeń i systemów mechatronicznych, eksploatacja i nadzór nad pracą maszyn i urządzeń, rozpoznawanie i usuwanie usterek oraz konserwacja, a także tworzenie dokumentacji technicznej systemów sterowania maszynami. Mechatronik wykonuje również szereg prac związanych z montażem nowoczesnych układów sterowania i doborem parametrów w tych układach. Mechatronika ciągle się rozwija, rozszerza obszary działania, dlatego technik mechatronik to zawód przyszłości, doskonale wpisujący się w koncepcję rozwoju przemysłu cztery zero, czyli rozwoju zaawansowanej automatyzacji przemysłowej. Jeśli charakteryzujesz się ciekawością zasady działania wszelkich urządzeń technicznych, posiadasz uzdolnienia manualne, jesteś kreatywny technicznie, masz zdolności myślenia globalnego i cechujesz się umiejętnością pracy zespołowej, to zawód technik mechatronik jest dla Ciebie. Więcej informacji znajdziesz na naszej stronie internetowej.